Siemka, z tej strony Szczęśliwy Ziemniak i tym widokiem, no nieźle przyćpanej Straciatelli wracamy, w końcu wracamy do gry. Stwierdziłam, że Legacy najbardziej mi brakuje, więc o, to, nie, nie, dobrze, że wychodzisz, masz szczęście, Barbaro, masz. <laughs> Przypomniałam, że to się Barbara. W każdym razie tak, to, że jestem już z wami z powrotem oznacza, że po pierwsze remont skończony, po drugie mam swojego komputera i teraz jestem po prostu tak oszołomiona, bo ten komputer dosłownie, nie wiem, za 3 godziny temu przyszedł, ja teraz to wszystko setupowałam i od razu do nagrywania i nie wiem, co ze sobą zrobić, gra chodzi tak płynnie, tak aha. Za 2 dni młody ma urodziny, więc trzeba przegrać 2 dni i przydałoby się porozwijać nasze biznesy. Chcę iść do lemonadziarni, tak, bo to jest chyba biznes, który nam najsłabiej idzie. No na restaurację potem jeszcze będzie czas, ale najważniejsze jest dla mnie lemoniada lamusiary. Jezu. Czy wyście widzieli, jak to się szybko załadowało? Życie jednak czasem jest piękne. Kto to? A, to jest Bombello! Tybalt. <laughs> Tybalt Ziemniakowa. Chyba im te ceny nie odpowiadają, bo nawet jak ich zachęcam, to jakoś tak strasznie im się nie chce kupować. Like, come on, to, że jesteście rodziną, to nie znaczy, że macie prawo do jakichkolwiek zniżek. Znaczy ta dwójkę, bo to jest tak jakimś tam podatnikiem. Ona może płacić pieniądze, ona jest od tego, żeby płacić.
2 hours later.
No jak na razie, no najlepiej nam nie idzie. Jak w ogóle wygląda nasza sytuacja? <laughs> No, fenomenalnie, nie ma co. Brianek? O, czemu ty masz... Czy ty się w swojego nie dziadka, tylko pradziadka bawisz? Say what? Myślę, że to jest dobry moment, żeby wrócić do domu. W sumie z okazji powrotu można by zrobić imprezę, tylko że tutaj nikt chyba tak nie bardzo utrzymuje jakieś, powiedzmy, super rewelacyjne kontakty, więc nie wiem, czy by przyszli. A z drugiej strony, czy mi się chce ich potem wszystkich samonować? Powiedzmy, że tak. Dla miniaturki. <laughs> Spójrzmy trochę poza naszych kochanków. O, Always, proszę bardzo, Joe, Nathan, to jest nasza rodzina, Castor. I tak, on jest nowina, bo ona powinna być teraz nowina, bo stwierdziłam, że jak zmieniam grę na polski, no to już ludzi tam też poprzerzucam na polski, bo w sumie nie jest dla mnie jakiś problem, a się wszystko będzie. No, merci.
To się będzie jakoś tak, wiecie, zazębiać. I Jolanta Kostur jest jeszcze nie naszą rodziną, ale będzie. Mam panu jest Ferreo. Z drugiej strony zamiast przeklikiwać, mogłam po prostu spojrzeć na to, kto ma najgłupsze imiona, już bym wiedziała, kto jest członkiem naszej <laughs> rodziny. O Jezu, ale się przytuptała. O Jesus, ale masz balerona tu z przodu. Wspomniałam już, że Simsy po prostu w tej ciąży to wyglądają tak jakby... No, jakby nosiły przed sobą drugiego człowieka, co są jak <laughs> najbardziej adekwatne. Niechcący spamując rodzinę bramkę, spawnowałam mojego Kakashiego, który jak widać, no jest zachwycony, że może brać udział w tej ceremonii. Mam nadzieję, że potem mi się nie zbaguje i mi nie skasuje gra tego dziecka. Powiedzmy, że ci bonusowi ludzie wystarczą, bo naprawdę nie wiem, jak ich szukać i nie wiem, gdzie ich szukać. I o, dziecko śpi. Dobra, to trzeba by to jakoś rozkręcić imprezę. Co jest potrzebne do dobrej imprezy? <gasps> O, nożyczki. Czy możemy kogoś zatłuc teraz tymi nożyczkami? Dawaj, babciu, dawaj. Dawaj, babciu, dawaj. A nie, czyli sobie... <gasps> Serio? Ja w to nie wierzę, że ona się przestraszyła, że jest bieg. I jak ona teraz nie będzie mieć złotego nag... Czemu? Nie mogę. Ej, no chcę się nie śmiać, bo to jest przykre, ale... <laughs> Mogę? O Jezu. Taka trochę grobowa he, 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 impreza. Za wcześnie, tak, za wcześnie, bo jeszcze nie ma grobu. <laughs> Będzie za chwilę. Może być. Wyobraźcie sobie, że wasza mama, babcia, etc. umiera na imprezie, a wy no to może być. Znaczy była spoko muza, fajne żarcie, telewizja, rzutki. To babcia umarła, trochę zepsuła zabawę, nie mogła, nie wiem, poczekać, czy coś mogła nie biegać z tym. Ja to zabiorę jakby ktoś jeszcze stwierdził. No i nie ma złotego nagrobka, ona dwa pragnienia życiowe spełniła. O Jezu. Nie chcę na niego patrzeć. Ale dobra, przynajmniej <laughs> zwolnił się pokój, co nie? Możemy teraz spróbować mieć kolejne dziecko, czy coś, bo jest na to miejsce. <laughs> Nie mogę, jestem potworem. <laughs> Tak coś myślałam, że tak się skończy, ale stwierdziłam, że z moim szczęściem pewnie się nie uda, ale... No i wracam do gry i takie pierożki. Ci kurde, jakie synchro mają, Jezu! Powinnam ich zabrać do jakiegoś simowego mam talent. O, nie, o Jezu, serio pochwaliłam i Brian skopał i się wszyscy przez to rozsynchronizowali. No, jednak wraca synchro, kurde, jak powiedział Gwiazda, ale nadal Brian jest już wyrzucony z teamu. Wybacz, oddaj fartucha, nie nadajesz się. A ci już widzę, poszli, mamusi nie ma, to co robimy se brzdąca, jak już nam nie będzie ta stara Kucia Pinda przeszkadzać. Nie, bo Kucia Pinda to jest imię jednej z moich simek, nie będę jej tak obrażać. W ogóle jest tu Kucia Pinda?
Nie, nie ma kuciej pindy. Nie, jest kucia pinda. Przecież to ty jesteś kucia pinda. Kiedy wymyślasz tak cudowne imiona, że przypominają bardziej obelgi niż... Nieważne. Zresztą nieważne. Ty w sumie nieźle, bo to dziecko tutaj siedzi w tym kojcu, pewnie już nieźle napierdzielało w te barierki, ale ludzie tam co? Co? Przepraszamy dziecko, coś, nie słychać cię przez muzykę. Halo, podgłośnimy trochę, bo dziecko przeszkadza. Znaczy nie słychać. No widzicie, to dziecko też się świetnie bawi, kurde, nie narzeka, odpoczywa, takie w sumie, dobra, już miałam powiedzieć, że takie trochę niemrawe, może <laughs> nie bez powodu leży na tej podłodze, ale na szczęście, nie wiem, czy może sobie jednak podaruję ten żart. Nie chcę dostać demonetyzacji i obrazić połowy moich widzów samym powrotem. No i proszę bardzo, dobra zabawa, czyli jednak babcia aż tak dużo nie zepsuła. W ogóle uwielbiam to, że kończy się impreza i wszyscy jak jeden mąż wychodzą. Nikt nie zostaje, żeby, nie wiem, pomóc posprzątać, albo nie wiem, cokolwiek. Nie, to generalnie dobra, koniec imprezy Elonara, tak jakby po prostu przyszła tutaj, wiecie, policja i uuu, wypad. Ucz go korzystać z tego sralca. Czy mu się uda, czy nie? Czy dowie się, gdzie zostawia stolca się? No nie, serio? Gdzieś tam, no... Uwielbiam po prostu, kiedy tak minimalnej ilości brakuje. To jest taki bullshit. To jest w sumie, ej nie, bo teraz jak nie żyje babcia, to nie możemy razem chodzić się zajmować restauracją, bo nie ma co z dzieckiem zrobić. Ej, no to może jednak babcia była trochę useful. Teraz jest mi troszeczkę przykro, ale tylko troszeczkę. No bo zawsze mogę zamówić opiekunkę, lol. Nie schlebiaj sobie, babciu, nie jesteś aż tak istotna <laughs> dla naszego istnienia. Nie, ale tak serio będzie mi brakować. Straciatella chyba jakoś tak... Nie wiem, że nie pierwsze. Pierwsze jest najważniejsze jest Jebediza, ale jest tak, myślę, że zaraz za Jebedizą przez to, ile musiałam z nią przeżyć na tych koszmarnych studiach i ile wspólnie ludzi razem przepchałyśmy, że tak to. I mówię, wierzcie mi, wspólne pchanie ludzi zbliża ludzi. Tak, właśnie tak. Pu, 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 dawaj, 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 pu, pu, pu. Już myślałam, że się nie nauczył. Jakby tak było, to musiałabym zacząć krzyczeć. Jakbym zaczęła krzyczeć, pewnie ktoś, kto ze mną siedzi, by się przeciągnął i niechcąco mnie uderzył, żebym się już zamknęła, więc dobrze, że nie muszę krzyczeć. No i takie w sumie to może kolejna ciekawostka dla tych, których to interesuje. Teraz już, że tak powiem, moje studio nagraniowe nie jest moim odosobnionym tutaj ten. Tylko właśnie teraz do sypialni się jakby wprowadziliśmy we dwoje ze sprzętami, więc nie wiem do końca, jak będzie wyglądać sytuacja z nagraniami, tak wiecie, na dłuższą metę, bo no szanujmy się i siebie nawzajem, więc po prostu nie wiem, czy będę w stanie nagrywać tak często jak kiedyś, ale w sumie, jak mam być szczera, myślę, że jak wytrzymaliście tyle czasu beze mnie, to też wytrzymacie bez jakichś super regularnych uploadów, albo codziennych, jak w zeszłym roku. Ja szczerze się cieszę, że najprawdopodobniej zaraz zaczynam pracę, bo jakbym znowu miała robić codzienne uploady, to nie wiem, czy bym <laughs> wytrzymała.
Znaczy, nie wiecie, to było naprawdę, naprawdę fajne było tyle tego robić, ale z drugiej strony to było strasznie męczące i jak na to patrzę, tak wiecie, z perspektywy czasu mam wrażenie, że strasznie jakość wtedy ucierpiała wideo, bo po prostu chciałam ich mieć jak najwięcej, jak najbardziej naciućkać. Dzisiaj są urodziny Berbelona i sobie dogramy właśnie chyba do końca niedzieli. Pójdziemy gdzieś tam do restaurante może na chwilę i nie wiem, dziecko będzie się bawić z karluchami na ziemi, bo w sumie tam nie ma żadnego kącika dla dzieci, a jest jeszcze za młody, żeby być jakkolwiek useful. Czemu? Co?
Zuamidi?
Czemu oni... Aha, dobra, nagle mogą. A jakby ktoś się zastanawiał, czemu nie ma postaraj się o dziecko, tak już doszłam, bo tam łuchu, sruchu, childy, mildy, to tam właśnie ukrywa te opcje i wtedy właśnie jest tak, że albo się uda, albo się nie uda. I uważam, że to jest dla mnie fajna opcja, bo jest taki surprise bardziej, ale z drugiej strony jak się próbujesz starać, to Ale od czego są mody? Zawsze mogę sobie przecież zrobić tak, gdzie to jest Reproductive Adjuster? Oj, proszę, nie jest w ciąży, goddammit. Spoiler alert! <laughs> Zaraz Szon będzie dorastać. Nie! Dawaj, Szon, dawaj, Szon. O, tak. Pokaż mi swoją mordelonę. Ty nie no, kurde. Teraz jak wyrósł, to tak trochę lepiej. W każdym razie spodziewałam się, że Szon będzie wyglądać gorzej, a nie wygląda tak źle. Chociaż żałuję, że nie jest rudy. Rudy Szon to było, nie umiem mówić. A czyli nie nauczyłam nic mojego dziecka, nauczyłam tylko ten i... Okej. To jednak może babcia once again była do czegoś przydatna. <laughs> Jak na razie musi mi wystarczyć, naprawdę. Chcę tylko, żeby się ten... W sumie dlaczego ja powiedziałam, żeby iść spać? Idziemy całą rodziną na wycieczkę do <laughs> restauracji. Nie żeby jeść, tylko żeby pracować. Idziesz do garów, tam gdzie przynależą kobiety, a my otwieramy restaurację i będziemy kierownikiem sali, a dziecko... O, patrzcie, czy dziecko może pracować jako... Nie, nie może pracować jako kelner. <gasps> Będzie zabawiać ludzi. Gdzie tu jest? O, może tylko żonglo... <laughs> To jest błazen nasz. Nasze dziecko to nasz własny prywatny błazen. Szkoda, że moje dziecko nie może rapować. Jezu, rapowanie za napiwki. Jezu, tak to by było właśnie może jako kelner, bo tak w sumie ludzie robią za... <laughs> Będzie za kucharzy. Że w sensie jest kucharz, ale nie ma ani jednego kelnera. Nie ma to jak ziemniak. No. Gdzie oni się wcześniej przystukali, że ona jest teraz wciąż? Kurde, moda tego nie mam na to, żeby nie usypiać w jedzeniu. Goddammit. No, nie dziecko, ty nie masz komputera. Jesteś bebe. W sensie dziecko i no jesteś tak trochę B, więc <laughs> nie ma komputera. Lulul. Miałam takie powiedzieć, czy dziecko przypadkiem nie idziesz do pracy, żeby nas nie wkurzać, ale niestety jest niedziela. Nieważne jakbyśmy chcieli, nie możemy go tam wysłać na siłę. No, kolejny brzuszek.
Cały czas mam tak na przyspieszeniu i bo tak wiecie, teraz czekam, aż oni się wszyscy ogarną, ale w sumie jak teraz będzie poród, to w sumie nie ma co gdzie jeździć, tylko po prostu weź już... Nie wiem, właśnie, czy możemy ćwiczyć przy telewizornie, żeby ona szybciej wypchała te dzieci? Albo dziecko jest błagam, niech to będzie dziecko. Kurde, nie ma miejsca. Do wieży możesz robić ćwiczenia? Oj, proszę bardzo. O, widzicie? I tak to się właśnie robi. Ruszamy bioderkami. I raz, i dwa, i raz, i dwa. Przepychamy dziecko. <laughs> Śmiałabym się, jakby serio nagle <laughs> zaczęła rodzić. I animacja simowa nie mogę sobie z tym poradzić. Dziecko by wyglądało tak pod jej nogami. Ale dobra, dawaj. Raz i dwa, i raz, i dwa, i uhu.
One week later.
Nie, bez kitu to nie działa. Dobra, smok został zakręcony, więc teraz tylko czekać, aż... Jezu, tak ten śpiewający. <laughs> Grająco, śpiewająco, grający kibel. Nie, dobra, czekamy na ciebie. Whenever you're ready, baby. Chcę już zobaczyć, no właśnie, co się urodzi. Jedno, jedno. Dziewczynka, proszę, dziewczynkę. To nie mam włączonych cinematików, ale dobra. Powiedzmy, że za starych, dobrych czasów po... No nie powiedziałam, że po 3 miesiącach nie grania, no bo coś tam mimo wszystko w międzyczasie gram, ale na tamtym kompie jest jak to chodziło, chociaż teraz to ta gra chodzi jak kurde masło po rozgrzanej patelni, no po prostu aż mi się... O... Czy ten... No bo ma pryszczatą dupę, ma... O, jest rudy, o Jezu, po ojcu, to jest mały ojciec. To jest chłopiec, a ja chcę dziewczynkę, to zrobimy sobie więcej dzieci. Zaczęłam pisać i miałam takie nazwę go Mała Barbara po ojcu albo Barbara 2, ale nie krzywdźmy tak kolejnego dziecka, wystarczy, że już mamy jednego Szona. <laughs> Nie wiem czemu, ale przyszło mi do głowy Gutenhamon, więc mamy małego Gutenhamona. Masz, potrzymaj małego Gutenhamona, ja idę spać. Tak. <laughs> Nie, pościelić łóżko. Okej, ja już myślałam, że ten. Tak no elo. My job here is done. Ale nie, bo też trzeba małemu Gutenhamonowi zrobić pokój, bo ten pokój chcę odłożyć dla dziewczynki. O, masz, mały Gutenhamonku tu. Zaraz obok wieży stereo, żeby ci się dobrze spało. Hashtag jestem super rodzicem. Dobra, no to tym widokiem... Dobra, jak widać, Barbarze już się znudziło. W każdym razie Barbarą, która się przed chwilą odstawiała tańce wygibańce, by naszemu małemu Gutenhamonowi żyło się lepiej. Ja się będę z wami <laughs> żegnać. Cieszę się, że czekaliście. Mam nadzieję, że było warto. Dajcie mi czas się rozkręcić i no wszystko powinno niedługo lecieć pełną parą. I może będą jakieś streamy i... Ale jak na razie ja wam dziękuję za like, za wsparcie, znacie ten deal i coś się mnie bardzo niedługo. Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>